siedemnastego października w Śląskim Centrum Wolności i Solidarności w Katowicach odbyła się uroczystość wręczenia odznaczeń państwowych działaczom opozycji wobec dyktatury komunistycznej z lat tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy odznaczenia wręczył prezes Instytutu Pamięci Narodowej doktor Karol Nawrocki. Z Ustronia takie odznaczenie otrzymał Lesław Werpachowski.
Drodzy bohaterowie naszej wolności, wolności takich jak ja, urodzonych w latach osiemdziesiątych, drogie rodziny naszych bohaterów, szanowny panie prezydencie, panie dyrektorze, panie dyrektorze, księże proboszczu, drodzy przewodniczący stowarzyszeń i fundacji. Wczoraj w wieku stu jeden lat do Pana Boga odeszła Wanda Bortkiewicz z domu Czyżewska, dzielna kobieta, która była sanitariuszką i łączniczką piątej Wileńskiej Brygady Armii Krajowej, a po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym siedziała w komunistycznym więzieniu za to, że służyła wolnej i niepodległej Polsce. Ta smutna wiadomość skłania, drodzy Państwo, do tego, by dzisiejszemu wydarzeniu przyjrzeć się przez pryzmat łańcucha pokoleń, które walczyły o Polskę wolną i niepodległą. O niepodległość, którą straciliśmy w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. To była wciąż ta sama walka o Polskę wolną i niepodległą, utraconą w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Walczyli o nią żołnierze podziemia antykomunistycznego po roku czterdziestym piątym, ginęli za nią robotnicy w Poznaniu, robotnicy na Wybrzeżu w latach pięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt i walczyliście wy. Ostatnie pokolenie. Ostatnie pokolenie tych, którzy nieśli wolność, solidarność i niepodległość i które do tej niepodległości w ramach niezależnego, samorządnego związku zawodowego, a w istocie największego ruchu społecznego, antykomunistycznego w historii bloku wschodniego, do tej niepodległości nas doprowadziliście. My jesteśmy tylko depozytariuszami wolnej i niepodległej Polski, o którą walczyli tacy jak Wanda Bortkiewicz i innymi metodami w latach osiemdziesiątych wy, drodzy Państwo. Ci, którzy nie zawahali się w sierpniu roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego Podnieść godnościowych i niepodległościowych protestów. Ci, których nie złamał trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku i nadal walczyliście w podziemiu Solidarności, płacąc za to tak ciężką cenę. Są przecież wśród was tacy, którzy byli internowani w Zabrzu, w Nowym Łupkowie. Są tacy, którzy z komunistycznego wymiaru sprawiedliwości, a raczej wymiaru niesprawiedliwości, dostawali wysokie wyroki kary pozbawienia wolności i siedzieli w więzieniu za naszą wolność. Wielu z was, drodzy Państwo, w drugiej połowie lat osiemdziesiątych podejmowało dalszą walkę w tak różnych organizacjach opozycyjnych, od podziemnych struktur Solidarności przez Konfederację Polski Niepodległej, Niezależne Harcerstwo i wiele innych środowisk, które miały wciąż ten sam cel: doprowadzić nas do Polski wolnej i niepodległej. Dzisiaj mam ten zaszczyt, aby w imieniu pana prezydenta Andrzeja Dudy podziękować wam, drodzy Państwo, za wasze życiowe wybory, za ryzyka, które podejmowaliście, za to, że byliście więzieni, inwigilowani, że rozpracowywano was operacyjnie, chciano zniszczyć wasze życie zawodowe i rodzinne, a wy ustaliście w ciężki czas systemu komunistycznego, aby wprowadzić wa- nas do niepodległości. Spotykamy się też w miejscu szczególnym, drodzy Państwo, w kopalni Wujek, dziś w Śl-, w Śląskim Centrum Wolności i Solidarności, który w narodowej pamięci jest dowodem na to, że Polacy są narodem, który wolność ukochał tak bardzo, że jest gotowy oddać za tę wolność swoją krew i swoje życie. Śląskie Centrum Wolności i Solidarności i Krzyż Wolności i Solidarności dla Państwa. Z wolnością jest rzeczywiście tak jak z tlenem, jak z powietrzem, drodzy Państwo. Nie uświadamiamy sobie, jak jest ważna, gdy jest, a gdy jej zabraknie, zawsze podejmujemy o nią walkę. Jesteśmy narodem, który tę walkę podejmował już w wieku dziewiętnastym, w wieku dwudziestym i który wolności odebrać sobie nie da. A solidarność, o czym wiecie dobrze, znaczy tyle, co jeden drugiego brzemiona nosi. Tak, wypełniamy prawo Chrystusowe. Solidarność nie miała wiele wspólnego z arogancką wolnością liberalną, z wolnością od wszystkiego, w oderwaniu od korzeni. Solidarność to była wolność w ramach narodowej wspólnoty, tradycji i wartości, które niosła Polska przez kolejne wieki. I o tę solidarność wy, drodzy Państwo, walczyliście. To odznaczenie od pana prezydenta Wpisane jest, jak Państwo widzicie, jak ja widzę na Waszych piersiach, w znak krzyża. Krzyż, który jest przede wszystkim symbolem zbawienia, ale jest też, drodzy Państwo, symbolem zwycięstwa dobra nad złem i symbolem poświęcenia dla drugiego człowieka. I to on najlepiej oddaje Państwa życiową drogę, bo widzę dzielnych, odważnych mężczyzn, którzy doprowadzili nas do wolności i niestety dwie tylko wolne kobiety, bo pani Czesława nie doczekała już tego uroczystego momentu. Więc dwie kobiety i kobietę, która cierpiała za wolność i solidarność, a która nie doczekała tego uroczystego momentu, którzy poświęcili swoje życie za to, abyśmy mogli żyć w wolnej i niepodległej Polsce. Za to, drodzy Państwo, Wam dziękuję, ale chciałbym, aby nasze spotkanie i te odznaczenia nie były wyłącznie momentem podziękowań i podsumowania. Wolność to wielka odpowiedzialność. Dzisiaj żyjemy w wolnej i niepodległej Polsce, która także potrzebuje Państwa głosu, Państwa świadectw i Państwa doświadczenia. Za wolność dziękujemy, ale prosimy też o to, abyście byli Państwo żywymi świadkami historii, bo nikt tak jak Wy nie jest w stanie opowiedzieć o wolnej i niepodległej Polsce i o trudzie walki z systemem komunistycznym. Niech żyje wolna i niepodległa Polska. Cześć i chwała bohaterom i bohaterkom Solidarności. Dziękuję.